Witam Państwa na moim pierwszym coverze na tym kanale. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, dzwonkowania, oglądania i tak, słuchania. Dzwoni do mnie trąba bomba, mówi dawaj nutę. Mówię trąba bomba, dobra, tylko skończę kupę. Mam roboty, bo na jutro miałem robić zupę, ale zupy nie zrobiłem, bo w sumie nie umiem. Ale umiem robić schab, umiem robić dab, no to zrobię też ten rap. Miałem 8 lat, nie bałem się żab. Ty masz 8 lat, to oglądasz mnie już brat. Uuu, ekipa VIP kolabo, nie jest łatwo usłość tu utrzymać wszystkim babom. Uuu, gdy nas widzą, mówią pardon. Mówią patrz jak jadą. Wstaję rano, kulki już gotowe. Skoczyć chyba do nich mam na głowę. Wujas nalał do basenu wodę. Czerwonych włosów pełno mam na sobie. Niebieskie też się znajdą w teamie. Ale czemu mamy 10 stopni w zimie? Jest zmianą kminie, mini... Mike się teraz trąbą bije. Nie puszczaj tego dziewczynie, bo cię zostawi i zje cukinię. Nie grasz tego na mandolinie. Wszystkie głupie mordy, ale za te mordy zginę. Przejmujemy jutuby, zrobimy co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej boruty. Wibros ekipa buja się do tej nuty. Przejmujemy jutuby, robimy co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej boruty. Wibros ekipa buja się do tej nuty. Kiedyś w poksy tu grałem, kiedy moją mir poznałem. Dziś latamy furami, niebiesko na bani nagrywamy tak z ziomami. Jeden kasą ludek i śmiecu tysiące crash. Mamy, to mamy nawet klacz. Matopeja, znaczy życie, klask. Czapkę noszę kask. Ta, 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 tańczysz. Ruszasz nerką, ruszasz ręką, kurwa, trąba. Ta, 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 tańczysz. Ruszasz ręką, ruszasz nogą, każdy fałdy klaszczy. Warszawa, Kraków, wyłączymy to. Dzwoni Friz, pyta, czy robimy traczek ziom. W sumie czemu nie? Dawaj krewetkę. Czemu krewetkę? W sumie nie wiem, ale sobie zjem. Nie wiem jak to robić, ale robię. Babcia wciąż się pyta, o co chodzi w tym YouTubie. Babcia to jest taka zabawa, no w sumie trochę praca, ale nie rozumiem prawa. No i ziom, mamy zioma karła. To był to bąk. O, widzę trąba, kurwa. O, to jest bo nieśmiertelne kolabo. Przejmujemy jutuby, robimy co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej boruty. Wibros ekipa buja się do tej nuty. Przejmujemy jutuby, robimy co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej boruty. Wibros ekipa buja się do tej nuty.
Skakuję do basenu z kiślem. Jest zabawnie, cały kurczę skisłem. Wydaję z siebie wariowane dźwięki, niczym wibrosi przyciągam panienki. Nawet kiedy z bitu se wypadnę, twoje serce szybciutko skradnę. Na luzaku tworzymy mocną bandę, nie płacz ziomek, jeśli będę robił twoją pannę. Taki flow niczym zupa ogórkowa, jeszcze lepsza jak grog, z okruchami do niej dodasz. Bawi się tu z nami cała Polska, bawi się twój sąsiad. Tu serdecznie wchodzi Michael, robi się niebezpiecznie. Mały M znaczy poręcznie, ty się mordo ciśniesz, ja się wszędzie zmieszczę. Uuu, my nie mamy stylu. To styl ma nas. Uuu, gibaj, gibaj się synu. To siedmiu twoich crush. Mamy cele, mamy pasję, niekoniecznie zawsze rację. Mamy cele i marzenia, wszystko jest tu do zrobienia. Przejmujemy jutuby, robimy co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej boruty. Wibros ekipa buja się do tej nuty. Przejmujemy jutuby, robimy co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej boruty. Wibros ekipa buja się do tej nuty. Dziękuję, naprawdę. Ten song był kurwa wyczerpujący. Ale to wszystko dla Friza i jego ekipy. Pozdrawiam.
I noszą wibrosi też.